Witaj w medytacji mocy. Te afirmacje zostały stworzone, aby wspierać Cię w wewnętrznej przemianie. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny wdech i powolny wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało się rozluźnia, a umysł staje się coraz cichszy. Wchodzisz teraz w stan wewnętrznego spokoju, otwierając się na pozytywne zmiany. Zaczynamy.
Dziś z odwagą i uśmiechem wybieram swoją drogę, wierząc w mądrość, którą noszę w sercu. Każda moja decyzja prowadzi mnie coraz bliżej spełnienia i wewnętrznej równowagi. Mam w sobie siłę, by stawiać czoła wyzwaniom i przekształcać je w możliwości. Zasługuję na to, by być szczęśliwa, spełniona i otoczona miłością każdego dnia. Dziś wybieram działanie zamiast zwątpienia, pewność zamiast lęku. Moje marzenia są ważne, realne i warte mojego zaangażowania. Każdy krok, który podejmuję, przybliża mnie do życia, o jakim marzę. Moje serce i intuicja prowadzą mnie we właściwym kierunku. W każdej chwili mogę zacząć od nowa, z lekkością, wiarą i wdzięcznością. Wiem, kim jestem i wiem, dokąd zmierzam. Z czułością i siłą jednocześnie. Pozwalam sobie rozkwitać i rozwijać się w swoim tempie.
Otaczam się inspiracją, życzliwością i pięknem każdego dnia. W pełni akceptuję siebie z moimi emocjami, doświadczeniami i pragnieniami. Z każdym oddechem napełniam się spokojem i nową energią do działania. Jestem wystarczająca taka, jaka jestem, teraz i zawsze. Potrafię zadbać o siebie i tworzyć przestrzeń, w której czuję się bezpieczna. Mam prawo do sukcesu, radości i harmonii w każdej sferze życia. Każde wyzwanie jest dla mnie okazją do wzrostu i poznania siebie jeszcze lepiej. Moja obecność wnosi wartość do świata. Jestem ważna i potrzebna. Mam prawo odmawiać temu, co nie służy mojemu dobru. Dziś z odwagą i uśmiechem wybieram swoją drogę, wierząc w mądrość, którą noszę w sercu. Każda moja decyzja prowadzi mnie coraz bliżej spełnienia i wewnętrznej równowagi. Mam w sobie siłę, by stawiać czoła wyzwaniom i przekształcać je w możliwości. Zasługuję na to, by być szczęśliwa, spełniona i otoczona miłością każdego dnia. Dziś wybieram działanie zamiast zwątpienia, pewność zamiast lęku. Moje marzenia są ważne, realne i warte mojego zaangażowania. Każdy krok, który podejmuję, przybliża mnie do życia, o jakim marzę.
Moje serce i intuicja prowadzą mnie we właściwym kierunku. W każdej chwili mogę zacząć od nowa, z lekkością, wiarą i wdzięcznością. Wiem, kim jestem i wiem, dokąd zmierzam. Z czułością i siłą jednocześnie. Pozwalam sobie rozkwitać i rozwijać się w swoim tempie. Otaczam się inspiracją, życzliwością i pięknem każdego dnia. W pełni akceptuję siebie z moimi emocjami, doświadczeniami i pragnieniami. Z każdym oddechem napełniam się spokojem i nową energią do działania. Jestem wystarczająca taka, jaka jestem, teraz i zawsze. Potrafię zadbać o siebie i tworzyć przestrzeń, w której czuję się bezpieczna. Mam prawo do sukcesu, radości i harmonii w każdej sferze życia. Każde wyzwanie jest dla mnie okazją do wzrostu i poznania siebie jeszcze lepiej. Moja obecność wnosi wartość do świata. Jestem ważna i potrzebna. Mam prawo odmawiać temu, co nie służy mojemu dobru.
A teraz weź głęboki wdech i z wydechem łagodnie powróć do chwili obecnej. Pozostań jeszcze przez moment w tej spokojnej, obfitej energii. Jeśli ta medytacja była dla Ciebie pomocna, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych nagrań. W komentarzu możesz zaproponować temat kolejnych afirmacji lub napisać, co dała Ci ta medytacja.
Aby wzmocnić efekt afirmacji, słuchaj tej medytacji codziennie. Pamiętaj, nawet najmniejszy krok każdego dnia przybliża cię do życia, o jakim marzysz. Do usłyszenia w kolejnej medytacji mocy. Niech obfitość towarzyszy ci każdego dnia.